Tomasz Rempała. To ekipa K K R-u Stal Rzeszów. Następnie Radson Malma Włókniarz Częstochowa z numerem trzecim Sławomir Drabik, z czwórką Mariusz Staszewski i z numerem szesnastym Tomasz Jędrzejak. Ekipa L T Z Łódź z numerem piątym Marek Hućko, szóstka Jarosław Łukaszewski i siedemnastka Robert Kużdżał. Następnie faworyci Polonia Bydgoszcz z numerem siódmym Tomasz Gollob, z numerem ósmym Piotr Protasiewicz i z osiemnastką Michał Robacki. Kuntersztyn Grudziądz z numerem dziewiątym Robert Dados, z numerem dziesiątym Piotr Markuszewski i z dziewiętnastką Tomasz Piszcz. Lotos Wybrzeże Gdańsk, jedenastka Sebastian Ułamek, dwunastka Krzysztof Cegielski i pod dwudziestką Adam Fajfer. I wreszcie Apator Netia Toruń z numerem trzynastym Wiesław Jaguś, z czternastką Mirosław Kowalik i z dwudziestym pierwszym Robert Kościecha. I odegrany został hymn narodowy. Jestem winien także Państwu informacje dotyczące obsady pozostałych ważnych funkcji podczas tych zawodów. Sędzią, jak pewno wcześniej wspomniałem, jest pan Marek Smyła, kierownikiem zawodów Lucjan Korszek, zaś kierownikiem startu Tadeusz Proc. A za chwilę wyścig pierwszy, w sumie zobaczymy ich aż dwadzieścia jeden. Oczywiście jeśli nie będzie dodatkowych emocje, z całą pewnością gwarantowane. I wyścig pierwszy od wewnętrznej części tego toru aż do zewnętrznej, do bandy. W kolejności zobaczą Państwo w kasku czerwonym na torze pierwszym Macieja Kuciapę. Jego partnerem będzie jadący w kasku niebieskim z trzeciego pola startowego Grzegorz Rempała. To para zespołu K K R Stal Rzeszów i ich rywale Radson Włókniarz Malma Częstochowa, Sławomir Drabik, kask biały, drugie pole startowe, Staszewski, Mariusz Staszewski, kask żółty, tor czwarty. Zawodnicy mogą się wymieniać miejscami, ale oczywiście tylko w ramach pary, więc w tej chwili na przykład Drabik mógłby wystartować z czwartego pola startowego, no ale wszystko tak jak to wcześniej anonsowano, jak jest w programie. Tor dobrze przygotowany, równy. Na ile przyczepny okaże się już po pierwszych wyścigach. Wprawdzie jasno nad Stadionem Olimpijskim, bardzo dobra pogoda, ale już zapłonęły pierwsze reflektory. Kuciapa, Drabik, Rempała, Staszewski, wyścig pierwszy.
I dobry start Sławomira Drabika, on na czele, następnie para rzeszowska, Grzegorz Rempała, który atakował przez moment po zewnętrznej Drabika, na trzecim miejscu Kuciapa i stawkę zamyka Mariusz Staszewski. W eliminacjach w Lublinie zwyciężyli zawodnicy Radsona Malma, wówczas Staszewski zdobył trzynaście, zaś Sławomir Drabik piętnaście punktów. Nic się nie zmienia na czele, Drabik na drugim miejscu, Grzegorz Rempała. Ciągle trwa walka o to trzecie miejsce, jeden punkt pomiędzy Kuciapą i Staszewskim. Kończą trzecie okrążenie. Zanosi się na remis w pierwszym wyścigu. I byłaby to chyba jednak pewna niespodzianka, no ale przypominam, bardzo dobra postawa Rzeszowian w eliminacji w Zielonej Górze. Oni wówczas zwyciężyli. Kuciapa z Grzegorzem Rempałą zdobyli dwadzieścia sześć punktów i teraz przywożą z parą Radsona trzy punkty, remisują w ten sposób trzy do trzech, a więc tak jak mówiłem, emocje w tym finale gwarantowane, także niewykluczone niespodzianki. Kto wie, czy nieduże, choć oczywiście faworytami pozostają Tomasz Gollob i Piotr Protasiewicz. Oto powtórka wyścigu. Widzą Państwo, nieźle wystartował Kuciapa, ale jeszcze lepiej Sławomir Drabik. Zdecydowanie na linii trzydziestu metrów już z przodu. Nie musiał się nawet mocno zakładać na swojego rywala z Rzeszowa. Wyszedł tam po prawej stronie zdecydowanie Grzegorz Rempała. Na trzecią pozycję spadł Kuciapa i tak też dojechali do samej mety. I za chwilę wyścig drugi, w którym zobaczymy Marka Hućkę w kasku czerwonym na pierwszym polu startowym, na torze drugim w kasku białym Tomasz Gollob, w kasku niebieskim na trzecim polu startowym Łukaszewski, Jarosław Łukaszewski, Piotr Protasiewicz, kask żółty, czwarte pole startowe, numer ósmy na plastronie. Oto Łukaszewski. To była największa niespodzianka, rzec można wręcz sensacja eliminacji. Drugie miejsce zespołu L T Z Łódź w czasie tej eliminacji bydgoskiej. Łukaszewski zdobył wówczas jedenaście, zaś Hućko dwanaście punktów. A przypominam, iż odpadły ekipy między innymi Pergo Gorzów, Świst Okoniewski i Unii Leszno, jadący w składzie Roman Jankowski i Jacek Rempała. Wyścig drugi. Hućko, Tomasz Gollob, Łukaszewski i Protasiewicz.
Wszyscy ciekawi jesteśmy postawy przede wszystkim Tomasza Golloba, który powrócił po kolejnej pechowej kontuzji na tor. Długiej dość rekonwalescencji, no ale pewno z nim coraz lepiej, tak twierdzi sam Tomasz, choć odczuwa jeszcze skutki zmiażdżonego obojczyka, ale póki co właśnie on na czele, drugi Protasiewicz na Łodzianie, daleko z tyłu Hućko, już stracił około trzydziestu do czterdziestu metrów do prowadzących, nieco mniej Łukaszewski. Mówiło się dużo o tym, że Hućko nie lubi toru wrocławskiego, nigdy mu się tu dobrze nie jeździło, a poza tym to już nie ten zawodnik, ten sam zawodnik co przed laty, kiedy zapowiadał się na czołowego polskiego żużlowca. Kończą trzecie okrążenie bez zmian Tomasz Gollob, Piotr Protasiewicz, Jarosław Łukaszewski, Marek Hućko. Będzie zatem zgodnie z oczekiwaniami pięć do jednego dla Polonii Bydgoszcz, ale to co najtrudniejsze dopiero przed Bydgoszczanami. Finał odbywa się niemal w przededniu, właściwie dokładnie na dwa dni przed kolejną rundą rozgrywek ligowych i zapewne będą już Państwo, oglądając te relacje, znali wyniki spotkań o Mistrzostwo Ekstraligi, pierwszej ligi. I tam jeszcze może dojść do wielu zaskakujących, podobnie jak i tu, rozstrzygnięć. Walczą zespoły, które miały zdobywać medale o utrzymanie się w Ekstralidze, ale i w Lesznie, i we Wrocławiu, i w Gdańsku mają nadzieję, że to nie dotknie ich zespołów. Wyścig trzeci, a w nim kolejny z rekonwalescentów, także uległ bardzo poważnemu wypadkowi na szosie w drodze do klubu. Robert Dados pojedzie z toru pierwszego w kasku czerwonym, na torze trzecim w kasku niebieskim partnerować mu będzie Piotr Markuszewski, to para zespołu Kuntersztynu Grudziądz, ich rywale duet Lotosu Wybrzeża Gdańsk, Sebastian Ułamek, kask biały, drugie pole startowe i Krzysztof Cegielski, żółty pokrowiec na kasku, tor czwarty. Krzysztof Cegielski, niedawno zdobył tytuł wicemistrza świata juniorów, bardzo dobry sezon młodzieżowca zespołu Lotosu Wybrzeża Gdańsk. Dobry sezon Sebastiana Ułamka, choć w pewnym momencie w środkowej jego fazie miał takie małe załamanie, ale powrócił do wysokiej dyspozycji. Zapewne przyda się ona w tych meczach końcowych, spotkaniach, które decydować będą, będą o utrzymaniu się w Ekstralidze. Dados no, jeszcze nie jest w szczytowej formie, ale zobaczymy, być może, czego życzymy tego sympatycznemu zawodnikowi, powiedzie mu się we Wrocławiu. Dados, Ułamek, Markuszewski, Cegielski, wyścig trzeci.
Bardzo dobrze Ułamek, on tu z kolei we Wrocławiu czuje się znakomicie, a po zewnętrznej Krzysztof Cegielski. Już zgodnie z oczekiwaniami para zespołu Lotosu na prowadzeniu. Popatrzył na prawo Sebastian Ułamek, gdzie jego młody partner. No a tam zbliża się, zbliża Dados. Będą musieli jechać rzeczywiście dobrze zespołowo gdańszczanie, jeśli nie chcą oddać jednej z wiodących pozycji. Cieszy coraz lepsza dyspozycja Roberta Dadosa. On właściwie musi dojeździć, jeśli tak to można określić, ten sezon, choć jego zespół Kuntersztyn marzy o tym, by wejść do Ekstraligi, a przynajmniej by stoczyć może barażowe pojedynki. Zrezygnował Dados, myślał, że to już koniec, nie zorientował się, że przejechał dopiero trzy okrążenia, zrezygnował z dalszej jazdy. Kończy się ten wyścig trzeci. No nieciekawy, co tu dużo ukrywać. Zdecydowana dominacja Gdańszczan. Wygrywa zatem Ułamek, na drugim miejscu Cegielski, trzeci Markuszewski, pięć do jednego zwycięża Lotos Wybrzeże w pojedynku z ekipą Kuntersztynu. No i zgodnie z oczekiwaniami od początku tego finału dominują przedstawiciele Ekstraligi. Oto powtórka, świetny start przede wszystkim Sebastiana Ułamka, także niezły Krzysztofa Cegielskiego już przy wyjściu z pierwszego łuku. Właściwie kwestia dwóch pierwszych miejsc, a więc podwójnego zwycięstwa Gdańszczan była przesądzona. Oto bardzo lubiany we Wrocławiu, dobrze się tu zawsze prezentujący Mirosław Kowalik pojedzie w kasku niebieskim z trzeciego pola startowego. Partnerować będzie Wiesławowi Jagusiowi, który zajmuje pozycję na pierwszym polu startowym. Widzą Państwo kask czerwony najbliżej wewnętrznej części toru. Zobaczymy po raz pierwszy w akcji parę Apatora Netii Toruń, zaś po raz drugi Kuciapę i Rempałę, kask biały i żółty, przedstawicieli zespołu K K R Stal Rzeszów. Dobrze spisali się Rzeszowianie w swoim pierwszym starcie. Ulegli wprawdzie Drabikowi, ale pokonali Staszewskiego, zremisowali z Radsonem trzy do trzech. No i nie są także bez szans na to, by spisać się dobrze przeciwko jednak bardzo dobrej, rutynowanej parze Jaguś-Kowalik. Wiesław Jaguś, dwudziestopięcioletni Kowalik, trzydzieści jeden lat, duże doświadczenie, niekwestionowana klasa. No i co? I mamy na czele zupełnie nieoczekiwanie parę rzeszowską.
Jaguś na miejscu trzecim, zaś Kowalik zamyka całą stawkę. Niespodzianka, świetnie wystartowali, wystartowali rzeszowianie, ale tymczasem Jaguś, wielki wojownik, on wprawdzie bardzo niski wzrostem, ale nieustępliwy na torze, zdołał przedrzeć się już przed Kuciapę i w tej chwili jedzie za Grzegorzem Rempałą. A więc Grzegorz Rempała, Jaguś Kuciapa i na samym końcu Mirosław Kowalik. Wygląda na to, że źle przełożył się, źle spasował swój motocykl z tym torem. Torunianin będzie musiał dokonać stosownych poprawek, a tymczasem fantastycznym atakiem po zewnętrznej Wiesław Jaguś na ostatnim okrążeniu wyprzedza Grzegorza Rempałę, wychodzi na pierwsze miejsce, wygrywa wyścig czwarty, zdobywa trzy punkty, bez punktu pozostaje Kowalik, dwa dla Grzegorza Rempały, jeden dla Kuciapy, a więc po raz który Rzeszowianie remisują z przedstawi- przedstawicielem Ekstraligi trzy do trzech, no i gdyby nie waleczna postawa Jagusia, no musieliby przełknąć gorycz porażki faworyzowani zawodnicy Apatora Netii Toruń. Widzieli Państwo, świetnie wystartowali obaj zawodnicy z Rzeszowa przez moment na czele Grzegorz Rempała, tuż za nim Kuciapa, no ale potem zdecydowany, skuteczny atak najpierw na pozycję Kuciapy, potem Rempały Wiesława Jagusia, który zwyciężył, zapewniając Apatorowi remis trzy do trzech. Ale wreszcie mieliśmy emocje, które Państwu wcześniej obiecywałem.
Dwa razy po trzy do trzech na początku to chyba dobry początek do dalszej walki.
Nie wiem, mogło być lepiej. Miałem, mam trochę problemów z dopasowaniem motocykla do nawierzchni. No, cały czas próbuję i myślę, że będzie lepiej.
Przed chwilą pięknie atakował Jaguś, był po prostu szybszy, lepszy czy motocykle właśnie?
Tak jak pan powiedział, po prostu był szybszy. I to zadecydowało o jego zwycięstwie.
Tutaj kibice mówili, że trzy drużyny pierwszoligowe nie będą się liczyć w walce o medale. Czy podtrzymujesz to, czy wy przyjechaliście, żeby stanąć na pudle?
Znaczy, przyjechaliśmy powalczyć. Okaże się, jak będzie. Zobaczymy, walczymy.
A w lidze czy już straciliście def- definitywnie szansę na walkę o Ekstraklasę, czy jeszcze chcecie powalczyć?
Nie, walczymy do końca i będziemy jechać jeszcze do końca sezonu.
Oto na Państwa ekranach przed chwilą Piotr Protasiewicz, widomy znak, że rozpocznie się wyścig szósty. Pojedzie pan Piotr z toru trzeciego, a na pierwszym polu startowym zameldował się także Tomasz Gollob, to para zespołu bydgoskiej Polonii, obrońcy mistrzowskiego tytułu. Tor drugi, czwarty, kask biały i żółty, Robert Dados i Piotr Markuszewski, zawodnicy Kuntersztynu Grudziądz.
W pierwszym pojedynku Grudziądzanie ulegli jeden do pięciu parze gdańskiej, a bydgoszczanie zdecydowanie zwyciężyli Łukaszewskiego i Hućkę. Nie mieli z tym najmniejszych problemów, także i teraz są faworytami, ale zapewne zwłaszcza Robert Dados łatwo skóry nie tylko tej żużlowej nie sprzeda. Mówiło się o nich kiedyś ryce, rycerze czarnego toru, teraz tory są szare, bowiem nawierzchnie już nie żużlowe, a granitowe, a Dados to taki biały rycerz. Dobrze, dobrze, przede wszystkim Tomasz Gollob i dobrze Robert Dados. Został na trzecim miejscu Piotr Protasiewicz. Ale teraz zdecydowany atak Protasiewicza wypchnął czysto, zdecydowanie, ale czysto Dadosa. Już daleko z tyłu czwartą pozycję zajął, bezpieczną czwartą pozycję Piotr Markuszewski. Tomasz Gollob na zewnętrzną spojrzał, gdzie jego partner. Obejrzał się także w tej chwili Protasiewicz, zobaczył, że bezpiecznie odjechał Dadosowi, nie musi już w tej chwili zbytnio szarżować. Pewno prowadzący w tej chwili mają w pamięci jeszcze przygodę ubiegłoroczną, kiedy to podczas turnieju o Złoty Kask obaj, Tomasz Gollob i Protasiewicz, wylecieli za bandę, doznali groźnej kontuzji. Później stracili indywidualne swoje szanse, a Polonia Bydgoszcz szansę na tytuł mistrza Polski. Kończą zatem wyścig szósty zgodnie z oczekiwaniami. Tomasz Gollob pierwszy trzy punkty, Piotr Protasiewicz dwa punkty na miejscu drugim, jeden dla Dadosa, bez punktu Markuszewski, pięć do jednego po raz który wygrywają bydgoszczanie i mają po dwóch gonitwach komplet dziesięciu punktów na swoim koncie. I powtórka, świetny start Tomasza Golloba, dobry Dadosa, no ale jeszcze widać nie jest w pełni sił, nie jest przygotowany do ostrej, zdecydowanej walki. Były mistrz świata juniorów, w konsekwencji uległ także Protasiewiczowi, a jego ekipa dwójka Kuntersztynu przegrała z parą Polonii Bydgoszcz jeden do pięciu. W takich zawodach po prostu spisuje się znakomicie. No i teraz znowu świetnie Tomasz Gollob, on jest jednak bezbłędny w tych startach na czele, drugi Drabik, trzeci Protasiewicz i Staszewski, tym razem ostatni. Ale znowu zdecydowanie ostro Protasiewicz, no. Trzeba przyznać, że jeździ tak na granicy ryzyka. dwudziestopięciolatek z Bydgoszczy. Były mistrz świata juniorów, podobnie jak oglądany nie tak dawno przez państwa Dados.
W lidze bardzo mocny punkt drużyny Polonii Bydgoszcz, trzecia średnia wśród wszystkich zawodników startujących na naszych ligowych torach. Najwyższą ma oczywiście Tomasz Gollob. Rozpoczynają ostatnie okrążenie. Na czele Tomasz Gollob, on deklasuje swoich rywali. Drugi Drabik, trzeci jeszcze pewno zaatakuje Protasiewicz po zewnętrznej. Nabiera rozpędu i chyba mu się powiedzie tak. Atak na ostatnim łuku, na ostatnim wirażu przyniósł powodzenie, nie oglądał się Gollob na swojego partnera. Wydaje się, że w pojedynku z Jagusiem Kościechą nic im tytułu nie odbierze. Ale Jaguś, wojownik Jaguś, jednak nie dał rady Gollobowi. Dał mu radę w pojedynku ligowym, wygrywając nawet w Bydgoszczy. Ale tym razem jednak Tomasz Gollob bezbłędnie, a po wewnętrznej także Piotr Protasiewicz. No, bydgoszczanie deklasują swoich konkurentów. Kościecha już się nie liczy, mimo że przejechali dopiero jedno okrążenie. On został już około trzydzieści metrów z tyłu. Także spory dystans do nadrobienia ma Wiesław Jaguś, a Tomasz Gollob mknie z Piotrem Protasiewiczem po kolejne pięć punktów, trzy starty, piętnaście punktów po czterech. Jeśli odpukać nie będzie defektu, będzie tych punktów dwadzieścia i właściwie obrońcy tytułu mogą już rozpocząć fetowanie kolejnego złotego medalu. Rozpoczynają ostatnie okrążenie. Trudno nawet tutaj mówić o jeździe parami, zresztą nie ma takiej potrzeby. Tomek zostawia Piotrowi dużo miejsca na to, że sam się trzyma zdecydowanie zewnętrznej, ale prowadzi motocykl bardzo równo, prościuteńko, wprost do celu. Wygrywa Tomasz Gollob, trzy punkty, dwa dla Protra, Protasiewicza, jeden na koncie Jagusia, więc pięć do jednego wygrywają bydgoszczanie, mają punktów Kuciapa, drugie pole startowe, kask biały oraz Grzegorz Rempała, kask żółty i tor czwarty. Protasiewicz, jak gdzie Protasiewicz leży, Protasiewicz i za chwilę powtórka wyścigu osiemnastego. Podejrzewam, że w pełnej obsadzie. Zobaczymy, jaką decyzję podejmie sędzia Marek Smyła. Oto raz jeszcze ten moment, próbował się założyć Piotr Protasiewicz, ale uścisk jego motocykla, no, jakby był bardzo uparty sędzia tych zawodów, mógłby wykluczyć bydgoszczanina, ale myślę, że jednak postanowi, że cała czwórka powtórnie zaprezentuje się Państwu. I taka właśnie w tej chwili decyzja pana Marka Smyły, a więc za chwilę powtórka w czteroosobowym składzie.
I za chwilę wyścig osiemnasty, piąty start pary Tomasz Gollob, Piotr Protasiewicz, pierwsze i trzecie pole startowe. Ich rywalami będą Maciej Kuciapa, Grzegorz Rempała, kask biały i żółty, drugie i czwarte pole startowe, a więc Polonia Bydgoszcz kontra K K R Stal Rzeszów. No i jeśli faworyzowani bydgoszczanie wygrają i teraz podwójnie pięć do jednego, wówczas już właściwie będą mistrzami Polski. Podniosło Protasiewicza, a poszedł na wewnętrzną przez moment, jakby się zawahał, co uczynić dalej na, na czele stawki Tomasz Gollob. Tym razem Tomek bardzo szeroko, jakby postanowił udowodnić, że nie jest solistą, że chce pojechać parą ze swoim partnerem, który troszeczkę jakby na to się skarżył, a tymczasem już tylko Grzegorz Rempała próbuje dotrzymać kroku rywalom, zrezygnował z dalszej jazdy Maciej Kuciapa. Nie ma większego znaczenia, kto tu będzie pierwszy, kto drugi, choć Tomasz Gollob i jak na razie wygrywa wszystko, co było do wygrania. Rozpoczynają ostatnie okrążenie. Także komplet zwycięstw ma na swoim koncie Sebastian Ułamek i w ostatnim wyścigu dnia zobaczymy właśnie Sebastiana Ułamka i Tomasza Golloba. Kończą zatem wyścig osiemnasty, wygrywa Tomasz Gollob, zdobywa trzy punkty, dwa dla Piotra Protasiewicza, jeden na koncie Grzegorza Rempały, pięć do jednego. Żużlowcy Lotosu Wybrzeża Gdańsk. Emocje rosną, no ale tylko porażka zero do pięciu spowodowałaby, że bydgoszczanie straciliby pewny w zasadzie tytuł. zero do pięciu to oznacza, że i Tomasz Gollob, i Piotr Protasiewicz musieliby tego wyścigu po prostu nie ukończyć. jeden do pięciu mamy wyścig dodatkowy, dwudziesty drugi. Ale powiem Państwu szczerze, ja w to nie wierzę, biorąc pod uwagę klasę obu zawodników Polonii Bydgoszcz, fantastyczną znowu formę Tomasza Golloba. Dla niego nie ma trudnych torów, on się wszędzie czuje znakomicie, w każdych warunkach. Jeśli tylko jest w miarę sprawny, wówczas na ogół pokazuje plecy rywala. Końcówka ligi, ostatnia Grand Prix, Grand Prix Europy na jego torze w Bydgoszczy, ale póki co finał Mistrzostw Polski par. Ale bardzo dobry start przez moment wydawało się Sebastiana Ułamka, czwarty Protasiewicz, trzeci Ułamek, drugi Cegielski, a na czele któż by inny, Tomasz Gollob.
Jestem pełen uznania dla klasy tego zawodnika. Tymczasem Piotr Protasiewicz wyprzedził już Krzysztofa Cegielskiego. Myślę, że drażniona ambicja Protasia nie pozwoli mu na to, by przyjechać choćby na trzecim miejscu. Atak po wewnętrznej na pozycję Sebastiana Ułamka jeszcze nieudany, ale dysponuje szybkim motocyklem. Bydgoszczanin spróbuje zapewne jeszcze raz. I Protasiewicza, i Ułamka czeka Grand Prix Challenge. Miejmy nadzieję, że Tomasza Golloba nie, że znajdzie się w dziesiątce tegorocznej Grand Prix całego cyklu. A teraz kończy triumfalnie, podnosząc przednie koło do góry, zdobywa trzy punkty, sześć startów, sześć zwycięstw w imponującym stylu. To rzeczywiście fantastyczny, wielkiej klasy zawodnik. Trzy punkty dla Tomasza Golloba. Dziękuję w tej chwili Piotrkowi Protasiewiczowi. Podziękował także Sebastianowi Ułamkowi. Piękny, sympatyczny obrazek. Drugi Sebastian Ułamek, dwa punkty. Trzeci Piotr Protasiewicz, jeden punkt. Bez punktu pozostaje Krzysztof Cegielski. Jedyne niepodwójne zwycięstwo Bydgoszczan. Tym razem cztery do dwóch i w pełni zasłużony tytuł Mistrza Polski na rok dwutysięczny. W zeszłym roku zwycięstwo, w tym roku w znakomitym stylu tytuł obroniony. Zwyciężyli Bydgoszczanie jak najbardziej zasłużenie. No i oby równie dobrze poszło im w końcówce sezonu ligowego, bo sobie z całą pewnością na to, by zdobyć także tytuł wraz z kolegami z Polonii Bydgoszcz w tym roku zasłużyli. Na Tomaszowi Gollobowi, jak mówiłem, życzymy w Grand Prix Europy w Bydgoszczy walki już nie o medal, ale o miejsce w dziesiątce. Jestem przekonany, że uczyni to bez najmniejszego Tomasza Jędrzejaka. Miejsce drugie, medal srebrny wywalczyli żużlowcy Lotosu Wybrzeża Gdańsk, Sebastian Ułamek, Krzysztof Cegielski, Adam Fajfer. Zaś tytuł mistrzowski i złoty medal w pełni zasłużenie wywalczyli Tomasz Gollob, Piotr Protasiewicz i pełniący rolę rezerwowego, choć znakomicie spisał się w półfinale, więc ten medal mu się także z całą pewnością należy, Michał Robacki. Niespodzianek zatem nie było, trzy liczące się duety w naszym kraju na podium, a jak wspomniałem, tytuł mistrza Polski po raz kolejny, jako że i w ubiegłym roku triumfowali Bydgoszczanie, w pełni zasłużenie dla zawodników Polonii Bydgoszcz.